Cześć, tutaj Sweex, witam w kolejnym odcinku serii Rady Nie Od Parady. W dzisiejszym odcinku wypróbujemy River Generator. Jak sama nazwa wskazuje, jest to mod, który dodaje do naszej mapy rzeki. Rzeki są złotonośne, czyli posiadają y, złoto, które występuje na ich dnie. Y, teraz zobaczymy okno, jak to wygląda w programie. Program wygląda tak. Y, Nasz świat otwieramy przyciskiem Open World i wybieramy swój świat. Rzeki tworzymy drugim przyciskiem. Tworzy nam losowo y, rzeki, a zatwierdzamy Generate Rivers. Czekamy, aż y, nasze rzeki się utworzą na mapie, potem wchodzimy do gry. Po prawej mamy konsolę, na której możemy zmieniać parametry rzeki, na przykład y, długość, szerokość, y, ile złota ma występować. O, widzicie, teraz na przykład tyle moje rzeki by zajęły. Ale nie chcemy psuć świata. No i tak. Ja już jestem na jednej, przy jednej z takich rzek, ale słońce zachodzi, łóżko, zaraz się położymy. No i pokażę wam, jak to złoto występuje i w ogóle. O, tam jest jedna z takich rzek. Nie wygląda to może fajnie, ponieważ yy, nasze rzeki tworzą się na górach, a właśnie naturalnie jest tak, że rzeka płynie raczej doliną, a nie przez jakąś górę, bo łatwiej jest płynąć dołem niż górą, ale tak to już jest. Tworzy ona się tu na górze. Już dawno by się rozlała, gdyby tak się w naturze utworzyła, więc tak, mamy nasze rzeki. Wyglądają tak, jakieś wodospady. Głębokość jest taka, możemy sobie zjechać wodospadem. Można wtedy robić sobie spływy jakieś albo coś takiego. No i tak, poszukamy złota. O, jest nasze złoto, możemy je wykopać. Trzymam taki sam blok jak w jaskini. Możemy też y, nadzorować to, ile złota. Kiedy ustawimy y, maksymalną złotonośność, po prostu rzeki są usiane złotem. Częściej występuje złoto niż, niż stone, albo żwir, albo grass, albo dirt. Nie jest to za bardzo jakoś tak prawdziwie, ponieważ tu jest wodospad i tu jest wodospad. Nie wiemy wprawdzie, którą stronę płynie rzeka.
Tu mamy taki ładny spływ. Możemy sobie spłynąć do morza. No i cóż więcej powiedzieć o tym modzie jeszcze. Aha, do jego instalacji potrzebne jest ściągnięcie takiego pakietu. Microsoft Net Framework czy coś takiego. Nie pamiętam, ale mi się to ściągało około tam dziesięć do piętnastu minut. I potem normalnie instalacja. No i to chyba tyle. No, nie wygląda to źle, nie jest za bardzo tak. Niektórym się nie podoba to, że złoto występuje, niektórym się to podoba. Ja osobiście nie używam tego moda, chciałem wam tylko go przedstawić. Mi jakoś nie przypasował. No i tyle. Aha, jeszcze jedna rzecz. Nasz generator buguje trawę, czyli trawa staje się czarna, traci teksturę po prostu. Nie wiem, czy wam tu gdzieś pokażę to, ale staje się czarna. Można z niej wydobyć ziarna tak samo jak z każdej z zielonej, tylko że po prostu traci teksturę i staje się czarna. Tu widzimy zieloną, ponieważ nie każda staje się właśnie czarna, tylko niektóre. Najczęściej widać to, o widzicie tam, zaraz się tam przejdziemy. Najczęściej w lesie, gdzie jest bardzo dużo trawy i to widać. No ale kiedy mamy już rzeki, to już mamy złoto, więc już nie ma takiej gry ciekawej jak, jak normalnie. Że po złoto trzeba wchodzić aż do, do bedrocka i w ogóle. O. Widzimy tam już czarną trawę akurat koło rzeki. A. Ona sama się usuwa.
I rzeka w pewnym momencie się kończy. Nie ma jej. Bo rzeki tworzą się w zależności od odkrytego przez nas świata. Czyli tyle, ile otworzyliśmy świata, ile nam się zrenderowało, tyle rzek może się utworzyć na takiej długości. No i to chyba na tyle. To subskrybujcie, komentujcie, jak wam się podoba moja seria i moje filmy. Proszę o komentarze. O, tak to wygląda właśnie. Czarna trawa. To na razie.